Czy wiesz, że dobrze umieszczona i czytelna instrukcja nie tylko zapobiega wypadkom, ale też pomaga spełnić wymogi prawne? W dzisiejszym odcinku dowiesz się, gdzie należy ją umieścić i jak powinna wyglądać. Instrukcja BHP to nie tylko formalność. To pierwsza linia obrony przed zagrożeniami w miejscu pracy. Jej brak lub niewłaściwe rozmieszczenie może prowadzić do groźnych wypadków, a nawet poważnych konsekwencji prawnych dla pracodawcy. Czy wiesz, gdzie powinna znajdować się instrukcja BHP? To proste. Tam, gdzie jest najbardziej potrzebna, a więc blisko stanowiska pracy. Dzięki temu każdy pracownik ma do niej szybki dostęp w razie potrzeby. Przykład. Jeśli pracujesz na maszynie, instrukcja powinna znajdować się na wysokości wzroku, tuż obok urządzenia. W pomieszczeniach wspólnych i socjalnych. Nie zapominajmy o miejscach ogólnodostępnych. Kuchnie, szatnie i korytarze to przestrzenie, gdzie instrukcje również powinny się znaleźć, zwłaszcza jeśli dotyczą codziennych czynności, takich jak używanie sprzętu elektrycznego. Przy urządzeniach i narzędziach specjalistycznych. Sprzęty i maszyny wymagają szczególnej ostrożności. Dlatego instrukcje warto umieścić na samym urządzeniu lub w jego bezpośrednim otoczeniu. Na tablicach informacyjnych i punktach zbiorczych. Tablice informacyjne to doskonałe miejsce na instrukcje dotyczące całej firmy, na przykład plan ewakuacji, zasady pierwszej pomocy czy ogólne przepisy BHP. W miejscach o podwyższonym ryzyku. W strefach wysokiego ryzyka, takich jak magazyny chemiczne czy stanowiska spawalnicze, instrukcja BHP powinna być szczególnie widoczna i wykonana z trwałych materiałów, odpornych na warunki atmosferyczne. A czego unikać? Umieszczania instrukcji w zamkniętych szafkach, zasłaniania jej innymi dokumentami, drukowania zbyt małą czcionką lub na nietrwałym papierze. A co musi zawierać instrukcja? Pamiętaj, instrukcja BHP musi być prosta i zrozumiała. Jasne nagłówki, krótkie zdania i czytelny układ to podstawa. W treści instrukcji znajdziemy: po pierwsze, zasady bezpiecznej pracy. Po drugie, procedury awaryjne. I po trzecie, wskazówki, jak korzystać ze środków ochrony indywidualnej, jeśli należy je stosować. Dodatkowo warto dodać piktogramy, które w prosty sposób przekazują najważniejsze informacje. Aby instrukcja była trwała, musi być wykonana z trwałych materiałów, np. zalaminowany papier. Podsumowując, instrukcja BHP to podstawa bezpiecznej pracy. Upewnij się, że znajduje się tam, gdzie jej potrzeba i że każdy może ją łatwo przeczytać. Dbając o detale, dbasz o zdrowie i bezpieczeństwo w Twojej firmie. Na naszej stronie allebhp.pl znajdziesz ogrom instrukcji BHP, które zostały przygotowane przez eksperta. Nie czekaj na inspekcję. Zaopatrz się w instrukcję już dziś.